Kościół trzy zero. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.
Witam serdecznie w kolejnej audycji Kościół trzy zero. Dzisiaj naszym gościem jest Agata Rujnar z kanału Prawie Morały. Witam cię, Agato.
Dzień dobry.
Agata prowadzi z sukcesem właśnie taki kanał Prawie Morały, w którym opowiada o różnych aspektach wiary, tak chyba można powiedzieć. Zacznijmy od tego, żebyś powiedziała, no właśnie, co robisz, co jest na tym kanale, jak to się stało, że w ogóle ten kanał powstał i, i skąd on się wziął.
Kanał powstał trochę z takiej potrzeby życiowej. Ja w czasie studiów doktoranckich no już miałam magisterium, uczyłam się jeszcze dalej i chodziłam na różne studenckie spotkania i imprezy. I kiedy ludzie dowiadywali się, czym ja się zajmuję, to okazywało się, że mają bardzo dużo pytań dotyczących kościoła, dotyczących wiary, dotyczących moralności. I czasami te imprezy przeradzały się w takie kółko, gdzie ja siedziałam i odpowiadałam na te pytania. I w pewnym momencie uznałam, że może warto byłoby to doświadczenie przenieść do sieci, że jakby spotkałam się tak bardzo praktycznie z tym, że to, co dla mnie jest oczywiste z powodu studiów, nie dla wszystkich jest oczywiste.
Mhm.
I poszłam nawet do mojej przyjaciółki i jej mówię, słuchaj, co ty na to, że ja bym założyła kanał na YouTubie? A ona mówi, super, zakładaj. I wymyśliła mi nazwę, <laughs> więc Prawie Morały to nie mój pomysł, tylko pomysł mojej przyjaciółki.
Mhm.
Ja uznałam, że to jest świetna nazwa, bo ona w sumie zbiera to, co ja chcę na kanale robić, czyli trochę mówić o moralności, no bo jestem teologiem moralistą, a trochę no jednak nie prawić tych morałów, więc to jest takie trochę prawie, prawie morały. <laughs> I ja na kanale próbuję przybliżać w jak najprostszy sposób nauczanie Kościoła.
Mhm. Na wiele różnych sposobów. Zachęcamy, żeby tam zajrzeć na ten kanał i zobaczyć, co Agata tam upublicznia, udostępnia, o czym mówi. Powiedz mi, czy takie mówienie do internetu, do komputera, czy to jest dla ciebie trudne jako właśnie osoba, która zajmuje się w kościele? Tak jak mówiłaś wcześniej, mówiłaś do ludzi, do żywych ludzi, a teraz mówisz do komputera i jak to jest?
Dla mnie to nie było o tyle trudne, że ja już w liceum byłam w klasie dziennikarskiej, więc my mieliśmy sporo zajęć takich technicznych ze sprzętem, a potem na studiach magisterskich byłam też na takiej specjalizacji edukacja medialna i dziennikarstwo. I to było zresztą ciekawe, bo to było w ramach studiów z teologii, wobec czego mieliśmy zajęcia i z kamerą, i z mikrofonem, i wiele, wiele innych rzeczy też uczących wystąpień publicznych.
Więc dla mnie to nie jest jakoś obce, jakoś trudne, no ale to pewnie wynika z tego, że dostałam przez lata edukacji takie narzędzia, które sprawiają, że nie jest to dla mnie coś nie do przeskoczenia.
My tu właśnie w audycji staramy się zawsze mówić o takich nowoczesnych sposobach w Kościele. Jednym z nich na pewno jest właśnie taka działalność, jaką ty prowadzisz w YouTubie. I powiedz mi, bo wiem, że są takie filmy, widziałem takie filmy, które mają po kilkadziesiąt tysięcy wyświetleń. Czy ty prowadziłaś jakąś promocję tego swojego kanału? Czy to jest tak, że skąd, skąd ci ludzie tam się wzięli?
Ci ludzie wzięli się tam, wierzę, że dzięki Bogu, a Bóg się posłużył ojcem Adamem Szustakiem i naszą wspólną serią Kobieta i Ksiądz. To było już kilka lat temu. Ja, żeby było ciekawie, już miałam zawieszony mój kanał, bo jednak zaczęłam pisać doktorat i zobaczyłam, że nie jestem w stanie i nagrywać, i pisać, i robić badania, no, że trzeba też żyć i postanowiłam ten kanał zawiesić. A w międzyczasie była pandemia, w międzyczasie były strajki kobiet i tak się moje życie potoczyło, że, że ja w czasie modlitwy po prostu rozeznałam, że mam się odezwać do ojca Adama Szustaka i do Lagusty na Palmie i zaproponować taką serię Kobieta i Ksiądz. I ja to zrobiłam, myśmy się spotkali, nagraliśmy tę serię, no i siłą rzeczy, jeśli największy i najbardziej popularny youtuber, ewangelizator, kaznodzieja w Polsce no, opublikował materiał ze mną, to ludzie się zgłosili na mój kanał.
No tak.
I ja wtedy postanowiłam go ponownie ruszyć, żeby wrócić do nagrywania i tak to się stało, więc tu nie było jakiegoś mojego udziału promocyjnego. Ja bardzo mocno wierzę w to, że po prostu Pan Bóg tak chciał.
To znaczy, że też są ludzie, którzy pewnie poszukują takich treści, takich materiałów i chcą ich oglądać. No jeżeli dobrze rozumiem, to mówisz, że są osoby, które poszukiwały też księdza Szustaka. On rzeczywiście jest bardzo popularny, ale, ale są też twoje filmiki, nie? Które tych wyświetleń mają dużo, na których nie ma ojca Adama.
No tak, tak, ale myślę, że sporo osób przyszło na mój kanał dzięki niemu.
Mhm. Mhm.
Że to zresztą chyba w Kościele też tak działa, że wiele osób ze sobą współpracuje. Ja mam też profil na Instagramie i to katolickie środowisko na Instagramie też jest bardzo silne i my z grubsza się znamy. Wobec czego jak ktoś poleci kogoś, to też obserwujący mogą tam przyjść, mogą czytać, mogą czerpać. Że nie jesteśmy dla siebie konkurencją, że właśnie to jest trochę inaczej w Kościele niż pewnie w takim prowadzeniu medialnej działalności w świecie, że my w Kościele mamy jeden cel. My chcemy, żeby ludzie byli zbawieni, chcemy ich przyprowadzić do Chrystusa i po to to robimy, a nie po to, żeby zatrzymać na sobie, nie po to, żeby właśnie iść w te wyświetlenia, w liczby, tylko po to, żeby jak najwięcej osób mogło spotkać Boga.
No chwała Panu, mam nadzieję, że wszyscy tak do tego podchodzą, znaczy na, na pewno tak powinno być. Mówimy tutaj o takich narzędziach, które pozwalają to robić w efektywny sposób, bo rzeczywiście ty na przykład potrafisz dotrzeć, czy ojciec Adam, który jest bardzo dobry w tym, żeby docierać ze swoimi treściami do mnóstwa osób, z wartościowymi treściami w tym całym wielkim zbiorze treści, które dzisiaj są tworzone i publikowane.
Mhm.
No dobrze, wiem też, że współpracujesz z aplikacją Hello App. To jest taka aplikacja, o której jeszcze nie, nie mówiliśmy w audycji, ale będzie o niej odcinek. To jest aplikacja, no, która generalnie pomaga w modlitwie, która jakby wspiera taką codzienną praktykę, można powiedzieć, modlitwy. Myślę, że dobrze, dobrze mówię. I też z nią współpracujesz. I na czym polega twoja współpraca z tą aplikacją?
Aplikacja Hallow do Polski weszła kilka lat temu i wtedy osoby odpowiedzialne za jej istnienie w Polsce odezwały się do mnie z prośbą o nagranie treści. Wtedy to były rozważania na Wielki Post i ja w ten sposób rozpoczęłam tę współpracę jako twórca po prostu.
Mhm.
Mam tam też taką serię Codzienna Mądrość, gdzie rozważamy sobie krótki fragment z którejś z ksiąg mądrościowych i potem jest refleksja, jakaś modlitwa. A jakiś czas temu w sumie to ja zapytałam, czy nie szukają kogoś do takiej szerszej współpracy też trochę od środka. I okazało się, że tak, więc jestem tam odpowiedzialna i za to, co jest nagrywane, i za to, jacy goście nam to nagrywają, i trochę za to, jak to w aplikacji się potem znajduje. Więc można powiedzieć, że taki hmm, ciąg produkcyjny też jakoś do mnie należy. I jesteśmy aplikacją, której nazwa pochodzi od słów modlitwy Ojcze Nasz i chodzi w niej o uświęcanie. W Polsce ta nazwa się trochę niefortunnie kojarzy, wiadomo z jakim słowem, ale to jest jednak z angielskiego i chodzi o uświęcanie i my chcemy być tym miejscem, tym narzędziem, które pomoże człowiekowi praktykować modlitwę, bo trudno mówić o naszym życiu duchowym i o rozwoju tego życia, jeżeli się nie modlimy.
Mhm. Mhm.
I wszystkie treści, które w aplikacji się pojawiają, no mają za zadanie doprowadzić człowieka właśnie do tego, żeby chciał się modlić, żeby mógł się spotykać z Bogiem osobowym, żeby chciał medytować, kontemplować, być w ciszy, odkrywać też piękno tej ciszy i po to są nasze treści.
Mhm. A powiedz mi, ja się często spotykam z takim zarzutem, no nie wiem, czy to jest zarzut, ale generalnie, że telefon to jest coś, co rozprasza, bo aplikacja jest na telefonie, prawda? I ona, że on rozprasza w modlitwie, że modlitwa to powinna być w ciszy, skupieniu, bez żadnego ekranu, jeżeli Biblia to w papierze.
Mhm. Mhm.
No i co myślisz na ten temat? Co możesz powiedzieć właśnie takim osobom?
Że pewnie są osoby, którym łatwiej będzie się modlić, jeśli rzeczywiście sięgną do takich treści analogowych, że tak powiem. Ale powiem to, co mówi Kościół. Jest taki piękny dokument z zeszłego roku, napisany przez Dykasterię do Spraw Komunikacji. I ten dokument nosi tytuł Ku pełnej obecności. I twórcy tego dokumentu na początku nam mówią, że jesteśmy w erze cyfrowej i ten postęp technologiczny, który się wydarzył, otworzył nam nowe możliwości też interakcji międzyludzkich i że właściwie dzisiaj pytanie już nie brzmi, czy się angażować w cyfrowy świat, ale jak to robić.
Mhm.
I to mówi Kościół, że, że nie jesteśmy już w tym dylemacie, ja mam być w tym świecie, czy w nim nie być. Tylko pytanie jest już takie, jak ja mam w nim być. I skoro ludzie korzystają dzisiaj z telefonów, korzystają z internetu, korzystają z tysiąca aplikacji, to my jako Kościół mamy za zadanie być właśnie tam, gdzie są ludzie i dawać im narzędzia, żeby przyprowadzać ich do Kościoła. Więc ja bym tak na to odpowiedziała, że po prostu mamy tam być i wśród tysiąca aplikacji tworzyć takie, które będą mogły służyć budowaniu relacji z Bogiem.
Mhm.
To jest też trochę to, co wy robicie w swojej aplikacji, gdzie, gdzie też pomagacie korzystać z tego, co, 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 co daje Kościół, tak żeby to było przystępne na nasze czasy, nie?
Mhm. No tak, tak.
I, i to jest narzędzie. Jasne, to nigdy nie zastąpi Ewangelii, to nigdy nie zastąpi sakramentów, ale to nie ma na celu zastępowania, to ma na celu służenie.
To tak się zapytam też z własnych doświadczeń. Myślisz, że polski Kościół, polscy hierarchowie, polscy księża rozumieją to, co ty teraz mówisz, że to jest takie oczywiste, że tak powinno być? Nie czy, tylko jak i jak szybko możemy to zrobić?
Nie wiem, no nie znam wszystkich księży, wszystkich hierarchów, ani w tym bardziej wszystkich ludzi, którzy są w Kościele. Natomiast wiem, co Kościół jako Kościół nam daje. I w tym dokumencie, o którym wspomniałam, mówi właśnie to.
Mhm.
Co więcej, ten dokument jest, ja w ogóle bardzo lubię dokumenty Kościoła, więc ja zawsze, gdzie tylko mogę, to mówię, czytajmy dokumenty, bo to nam mówi, co Kościół mówi, nie?
Mhm.
Czyli sięgamy do źródła i nagle nie musimy się zastanawiać, co mówię ja, czy co mówi jakaś inna osoba wierząca, tylko pokazujemy czarno na białym, jak jest.
No tak. No tak. Tak, tak. Tylko jaka jest, jaka jest, jaka jest obiegowa opinia? Bardzo często, zwłaszcza media, powołują się na jakieś opinie nie wiadomo skąd wzięte, nie?
Ta, tak. Tak, tak. No i w tym dokumencie jest takie genialne zdanie, ja to powiem teraz no, z pamięci, więc odsyłam wiadomo do źródła, że już nie jesteśmy w momencie y, takiego rozgraniczenia na to, co jest offline albo online, tylko jesteśmy w momencie, kiedy wszystko jest on life. I to jest takie piękne słowo y, przez tych autorów y, tego dokumentu powiedziane. Nie? Jesteśmy on life i teraz chrześcijanin ma od, znaleźć odpowiedź na pytanie, jak ja mam być bliźnim dla kogoś, kto żyje w takim świecie.
Kto już się nie będzie wyłączał, bo już właściwie się nie da wyłączyć z tego świata cyfrowego. My w nim jesteśmy i teraz ja w tym świecie mam żyć pełnią i być bliźnim za drugiego. I no to mówi Kościół, więc czy my to rozumiemy? Nie wiem. Pewnie dorastamy do tego, żeby to rozumieć, ale wierzę, że coraz bardziej.
A powiedz mi w takim wątku, w takim razie, trochę zostając w tym temacie, ale skoro wszystko jest live, to no jest też taki koncept, żeby tworzyć wspólnoty online. Zresztą nas często prosi się o to w aplikacji Drogowskaz, żeby tworzyć tam takie narzędzia, które będą pozwalać spotykać się ludziom właśnie przez internet, przez telefon, transmisję mszy przez internet. My się od, przed tego wzbraniamy, ponieważ chcemy, żeby aplikacja Drogowskaz, jak sama nazwa wskazuje, wskazywała drogę do kościoła i do żywej, takiej realnej wspólnoty, która się po prostu spotyka na żywo.
Mhm.
Ale co ty myślisz o takich właśnie grupach online, wspólnotach online, spotkaniach online, które, no, no nie wiem, czy zastępują, teraz mówię z pewną tezą, nie, że mogą zastąpić spotkania na żywo, ale, ale może uzupełnić jakoś.
Mhm.
No co o tym myślisz?
Jeśli by miały zastępować zwłaszcza udział w sakramentach, to to będzie problem, bo jednak wiara jest aktem osobowym i potrzebuje też realizować się we wspólnocie, która jest wspólnotą żywą.
Mhm.
Natomiast jeśli to zostaje jako narzędzie, to jak najbardziej tak. I myślę tutaj o wielu miejscach w Polsce czy na świecie, które nie mają bogatej oferty duszpasterskiej. Moja babcia mieszka w kilkunastotysięcznym miasteczku, w którym są trzy parafie i w tych trzech parafiach jest tak naprawdę tylu księży, ilu w mojej parafii w Warszawie. Nie?
Mhm.
Jednej, a oni tam mają to na całe tak naprawdę miasto i jeszcze okoliczne wsie. I teraz dostęp do internetu sprawia, że taka moja babcia czy moje ciocie mogą nagle spotkać się z inną ofertą duszpasterską, mogą posłuchać innych treści, mogą się z kimś skomunikować, więc na pewno dla nich to byłoby bardzo wartościowe. Ale znowu to nie może ich wyłączyć z ich udziału w parafii. I myślę, że jeśli zachowamy odpowiednie proporcje, to jak najbardziej to może być słuszne narzędzie.
Czyli sakramenty nie, ale jest mnóstwo przestrzeni, w których pewnie to by mogło pomagać, tak? W jakiś sposób.
Na pewno. No ja mogę też powiedzieć o takim moim doświadczeniu modlitwy przez telefon, że potem jak mój kanał też się rozrósł, ja zaczęłam mieć wiele znajomości też takich właśnie przez internet i jedną piękną przyjaźń na odległość, bo mieszkamy w różnych miastach, właśnie dzięki internetowi mam.
Mhm.
I ja z moją przyjaciółką, która też w internecie działa, po prostu spotykamy się online na modlitwie.
Przez długi czas czytałyśmy razem Pismo Święte i rozważałyśmy to Pismo Święte. No i to nie byłoby możliwe, gdyby nie technologia. To byśmy się spotykały pewnie raz na miesiąc na żywo i byśmy pogadały, pomodliły się, a tak możemy to mieć częściej.
Mhm.
I teraz czy nas to wyłącza z naszych y, takich spotkań na żywo?
Mhm.
No nie.
Mhm.
Ale czy nam pomaga być w jakimś rytmie, właśnie też w dzieleniu się, w spotykaniu się z Bogiem? No jak najbardziej tak. Więc w tym sensie myślę, że to jest y, szansa. No uważałabym na to, gdyby się okazało, że rzeczywiście ja tracę kontakt z ludźmi. Czy właśnie zamiast pójść do kościoła na adorację, to włączam sobie tylko adorację przez internet.
Przez internet, no, no, transmisję z adoracji.
Ale tak, tak.
Mhm.
Ale z drugiej strony, jeśli jestem chora, no to to jest wspaniałe, że mogę sobie tak włączyć adorację. Czy jeśli nie mogę iść do kościoła, niż wcale.
No tak, lepiej tak niż, niż wcale, nie? Mhm.
Więc to jest do rozeznania. Tu bym tak powiedziała, że to nie jest czarno-białe.
Mhm. To jeszcze zadam ci kolejne pytanie w, z tej dziedziny, ponieważ my tutaj w audycji bardzo często i bardzo dużo mówimy o sztucznej inteligencji i wyobrażam sobie na przykład, że to spotkanie, o którym mówisz online, z którym łączysz się z tym drugim człowiekiem i modlisz się, mogłabyś równie dobrze przeprowadzić z wirtualnym awatarem, który byłby sztuczną inteligencją, który też by się z tobą pomodlił i pewnie jakby przebieg techniczny tego spotkania byłby bardzo podobny. No i co myślisz? Czy to już jest właśnie przekroczenie jakiejś granicy, czy dalej to jest coś, co pomaga jako narzędzie?
No awatar nie ma serca, więc to nawet jeśli technicznie wygląda podobnie, to nie jest tym samym. I tu z kolei też papież Franciszek w swojej najnowszej encyklice o sercu tak pięknie o tym pisze, pokazując też wątek sztucznej inteligencji, że, że to serce nas ocali. Serce ocali nas jako społeczność, jako ludzkość, jako Kościół. On tam pięknie też pokazuje serce Jezusa, to jak Bóg nas umiłował. Awatar mnie nie umiłuje. Awatar nie jest żywym człowiekiem. Więc to będzie zawsze inne. Technologia nam nie zastąpi drugiego człowieka. I technologia, czy nawet najbardziej rozbudowana sztuczna inteligencja, jest wciąż na usługach człowieka. To są algorytmy, które ktoś wprowadził.
Mhm. Mhm.
Ona nie myśli, ona nie czuje, ona nie pamięta, ona nie ma wspomnień, nie ma wszystkiego tego, co ma człowiek.
Mhm.
Nie ma wolności, a człowiek ją ma, nie ma rozumu, a człowiek ma.
Nie ma godności, jak mówił też papież ostatnio.
No tak, jak najbardziej, nie ma godności.
Mhm. Ale nie martwisz się tym, że ta sztuczna inteligencja doskonale to wszystko, o czym mówisz, potrafi udawać?
No chyba nie, bo gdzieś wierzę w to, że my jako ludzie potrzebujemy spojrzenia w oczy i tego się nie da zastąpić niczym. Potrzebujemy dotyku. Potrzebujemy, no właśnie, posłużę się tym obrazem serca. Papieża Franciszka, on tak szeroko bardzo o tym pisze. I tego nam technologia nigdy nie da.
No tak. Korzystajmy z takim razie technologii jako narzędzia. Zresztą papież Franciszek bardzo dużo mówi o sztucznej inteligencji. Ostatnio mam wrażenie, że o czatach zwłaszcza dużo lubi mówić, ale mówi o tym, że to są narzędzia, które są trochę inne, inaczej trzeba na nie patrzeć, ale dalej to są, to są narzędzia.
Mhm.
A te, do których się przyzwyczailiśmy, to po prostu korzystajmy z nich i zachęcam wszystkich do tego, żeby zajrzeć na przykład na kanał Agaty, żeby zobaczyć, jak działa takie coś. Mówiliśmy też wcześniej kilka razy o tym, że fajnie by było, gdyby jak najwięcej takich treści, dobrych treści ewangelizacyjnych w internecie było. Także one są. Będzie link pod audycją do kanału. Ja za tą rozmowę dzisiejszą dziękuję Ci bardzo. No i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się usłyszymy, czy tutaj, czy w innych okolicznościach.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i miłą rozmowę.
Dzięki.
Kościół trzy zero. Audycja powstaje we współpracy z aplikacją Drogowskaz.